Hej, hej, zes, mi ten mikrofon, czy mi nie łapie, go? W sumie nie wiem, bo z na YouTube. Dzisiaj, kurde. Ostatnio? Tyle dzieje w gamingu, że to masakra, to pójdziemy Diabolo, które niestety jak kupiłem, sobie pogrywamy, jak to samemu. Teraz niedawno wszyscy praktycznie na YouTube. Ten gameplay jest z Stormgata, czyli spadkobier Starcrafta i starych strategów. Oczywiście się zapisałem do bety, co pisałem w jakiejś tam chyba płoście ostatnio. Dzisiaj jest dzień chyba, w którym przysiądę sobie, żeby zobaczyć w ogóle ten cały gameplay trailer, omówić sobie jak, co się da. No i... Yy, no tyle na razie, nie? Let's go, dude. Jeszcze odpalamy, żeby nie było. Dobra, no i co my tu mamy? Frost Giant Studio, czyli weterani Blizzarda, którzy dezerterowali ze służby. Okej, okay, mamy co to. Free Alpha Playtest, not final. Mamy frakcję ludzi, więc jak widać, fajnie zaprezentowane są wszystkie te bitwy. Znaczy walka na rozgrywce. Gdzieś tam psy, które skautują. Makrowanie typu Mass Marine, spierdzielamy przez zerlingiem. Mamy coś ala Siege Tanki Mamy dropy oczywiście naszych Melasów Oj no, tutaj dużo jest takich rzeczy widzę Hi guys, this is Pokazuje jak grać W gra, która jeszcze nie wyszła Okej okay. Co my tutaj mamy, jednostka robotnicza, boby Bob budowniczy zawsze coś Spierniczy ale ja trochę tutaj cofnę, bo tutaj coś ja założę, że są. Mamy dwa typy surowców. Mamy tutaj 8 na 12 mamy główny surowiec typu minerały w starkawicie albo w workawicie 3 złoto. I mamy tutaj jakiś jaki wungielek, który jest tutaj. To tutaj jest czterech workerów, czyli chyba odpowiednik warcraftowego z, z drewna i StarCraft'owego bespanu. Oczywiście Bobo jest naszym robolem. Półtanki, jak na Robola. Ale zobaczmy sobie so dalej. So dalej. Mamy tutaj oczywiście baraczki, proste right macro. Ha, jest bardziej konstrukcją à la magazyn. Tutaj w baraczkach coś się już wytwarza. Tu mamy chyba... o, tu mamy wpuszczony Scout. What the dog doing? What the dog doing? Tutaj coś się nie aktualizuje, to jest zdrowia e, Scouta widzę. No dostał damage, którego można, no naprawiać Bobem. Tworzył się Marine ze Swordem. Oczywiście. O, Monk, Monk! Gam, gamet Jak chcesz zrobić szybką ekspansję? A, zrobisz szybką ekspansję. No, oczywiście, już wchodzi tutaj. Ilo. Swoją masą... Ma Marinsten tutaj mąk próbuje coś postawić, wiadomo czy to nie jest jakaś konstrukcja obronna czy nie, nie wiadomo, nie wiem właśnie jak to wygląda tutaj coś wytwarza w fabryce, a wieżyczkę postawił tutaj w fabrykach chyba się tworzy jakaś jednostka mechaniczna o, mamy jakieś mechy typu zmigane wulkany Czyli na pewno dobrze kontrują całą piechotę. Widzimy tutaj dropship. I, jak... I tutaj w ogóle jest jakaś rzecz, bo to chyba są jakieś krypy podadawane jak, jak w czy trójce, z których wypadają surowce. Więc... Wściekłe kurczaki, na bardziej będą na mapach, to będzie śmieszne. I tutaj widzimy jak się dropuje wulkanami na marines. Że zostaną sobą pierdziel. Tam widzę, że wulkany mają szarże, to też jest całkiem spoko Ale strasznie długo... oj, coś ta jednostka musi się ja rozstawiać przed zaatakowaniem. No, w mamy jakiś medyka? Mamy rzeczywiście siege tanka rozstawionego. Ipstryg Marines, a nie Marines są szybsi. Ipstryg Marines, o nie, znowu Marines szybsy, szybcy, No to będzie strasznie trzeba kombinować z tymi siścią, z tymi artyleryjskimi jednostkami, widać. I... O, o, ej, ej, to było fajne, to było fajne. No, że to otoczenie można zniszczyć. Moment, zobaczcie, zobaczcie na co spowolnieniu. Eee, tutaj, pyk. No z mi się ucieka. teraz And... ja, znak. Ej, to fajnie, wygląda, że można zniszczyć otoczenie. Fajnie, może ten skrót jakiś robić. Czyli tak się jak widać, że doski mogą przeliczyć pomiędzy drzewami, jakby po się. To mogły te jednostki nie wykorzystać do ambusha? Ambush, ABB, Niech niech chcę pisów Tam widać z tyłu medyków, chyba? A włączyć Ale tutaj się wylewa, to masę normalnie piechoty z szerokiego rodzaju. To jakieś jednostki lotnicze. Ciekawe jak to wygląda, trochę tak po części to, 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 to. to dupci ci nie urywa, jak w StarCraftie, ale, ale kto wie. Ale fajnie to w ogóle wygląda. Tutaj to jest wszystko, cały ten, grafika no ładnie. Tutaj mamy, nie wiadomo z iloma zaczynam, czy zaczynam z 8 workerami na start, żeby się rozbudować, ale to są już w ogóle rozbudowywane rzeczy. Jak command post baraki. Kito więc nie wiadomo czy to jest taki starter pack. Czyli albo już nie przygotowali te koszary i te. I zaczęli nagrywanie. Bo nie wiadomo jak to wygląda. Widać, że w command post mam jakąś umiejętność. Czekajcie, damy sobie na, na najniższym tempo. No zobaczmy, dobra, eee, ty mi tu znikasz. No to jest coś gada. Tu widzimy, że mamy energię. Tu mamy 100 energii i tu jest jakaś zdolność do Command centra, Nie wiadomo, o co na w ogóle chodzi. Wiadomo, że Command Center można chyba ulepszyć. Popodnieć ekstragrafcie. To było mi ciekawe. Mamy baraki postawione, widzę. No. Kurde, ciężko powiedzieć co to może na, na zobaczyć, ale. Tu nie wiadomo, czy drugie, drugi command center się nie buduje, żeby zbierać szybciej minerały. Co drugie. Tutaj, oczywiście, magazyn. Strasznie szybko coś ten magazyn robią, jeżeli mają. Było 15-25, to jeszcze można bo parę workerów porobić, albo parę jednostek bojowych. Oczywiście, coś się z do dogo robi. I w międzyczasie w barakach, ale. To ja mogę powiedzieć, no. ciężko tutaj dużo by jeżeli się nie ma w ogóle jak miał w to zagrać. Dopiero zamknięte testy alfa będą w następnym miesiącu, czyli w listopadzie. Czy w li, nie, w lipcu chyba to było, nie pamiętam. Trzeba to sprawdzić na tym. Musiałbym sprawdzić w ogóle. No i na tyle no, fajnie wygląda, jak na razie szału nie ma, dupy nie urywa, widać jak tutaj te jednostki tutaj chodzą, widać, że coś spotują, tutaj mamy, no, nie jest dużo tych rzeczy wyjaśnionych, nie wiadomo o co chodzi, Co są na pewno fabryki, w których ro... były robione wulkany. Ale mam się dowiemy. Wszystkiego Go w swoim czasie. Wulka ma mnie to szar, widać to nie wiadomo. Ciężko zwrócić uwagę na to, że, jeżeli do się na masz, to nie jest aktualizowany pasek, zdrowia, więc to możliwe, że to do naprawienia, ale. Mam nadzieję, że nie będzie tak, że zagramy sobie alfa, a ja będę z Grandmastera na przykład z Sturka w Tagra, trochę będzie to hamskie, ale no, niestety. Ale mnie to zostawia. Okej, okay. no to są to wulkany. A, nie, przed tym wulkanami w las. No dobra, no. To byłoby na tyle, no nie mogę nic więcej powiedzieć. No. dobra.